Siemaneczko w kolejnym dniu. E, kupione wkręty dziewięćdziesiątki i siedemdziesiątki. E, okazało się, że mam hurtownię pod nosem i no nawet jakoś tam niewygórowane ceny były. Nie przedłużam, wentylatorki sobie przyniosłem, bo oczywiście na poddaszu upał. E, I zasiadam sobie do pracy, nie? Powkręcam tam, gdzie było za mało. E, akumulator już się też ładuje. <clears throat> No i co? I działam. I widzimy się chyba jak już skończę. To na razie tyle. Hmm. Dobra. Aktualizujemy stan, to co zrobione. Czyli tak, ta strona, ta część w zasadzie już jest praktycznie skończona, tam jeszcze pojedyncze jakieś kantóweczki w wolnym czasie wlecą, ale już można spokojnie sobie po tym chodzić i jest wszystko w porządku. Wygląda tak jak w pozostałej części, beznadziejnie, okropnie, straszliwie, ale mniej więcej nawet poziom trzyma. O dziwo, chociaż okiem obiektywu no ciężko jest to tak zobaczyć. Musicie mi uwierzyć na słowo. Powoli przechodzimy na tą stronę. Próbowałem odkręcić ten zbiornik. To jest chyba zbiornik wyrównawczy do pieca, do układu centralnego ogrzewania. Eee, niestety jest tak zapieczony. Eee, no pewnie jakbym miał odpowiednie narzędzia, pewnie by poszło, ale mam tylko skromną ziapkę i, i Francuza od Jato, ale jest malutki i nie daje rady. Także pracuj mądrze, nie ciężko. Jutro biorę szlifierkę, ucinam, akurat jutro mamy odbiór złomu zamówiony, więc sobie to pięknie wyleci i jeszcze ładnych parę kilogramów wleci. Tą rurę, tą e, sobie zostawię, znaczy sobie zostawię, sobie zostawimy, bo jeżeli jest w miarę, w miarę gruba, to pójdzie najwyżej na jakiś słupek, e, bo chyba ma ponad dwa metry, a takie będą nam potrzebne, więc po co kupować dwa razy. No i przechodzimy na tą część spaloną. Tu był pożar i to chyba dwa albo trzy razy. To jest jakiś fatum chyba. To są, to są te sztachety, które były tak ułożone e, tak po prostu, bo to, to akurat mieliśmy. Tu mamy kantówki, które już przygotowałem do tego, żeby to lepić z tego. I zobaczcie, że jeszcze wyjdzie z tego całkiem, całkiem fajna podstawa do płyty O S B. Przy okazji posprawdzamy sobie wszystkie te nadpalone deski. Część będzie musiała chyba wyjechać. To jest ta, którą ja kilka dni temu wpadłem, gdy nagrywaliśmy odcinek ze stodołą. To jak szliśmy do stodoły, ja mówię do Sylwii, zróbmy cięcie, w razie gdyby się coś wycięło. Kliknąłem wyłącz i w tym momencie właśnie wpadłem. Także szkoda, bo mielibyście fajne nagranie, my również, ale no trudno. Mam nadzieję, że nie będzie już takich wpadek.
Teraz będziemy sobie to lepić. Tutaj jeszcze nie miałem takiej wiedzy na temat tego, że kilka kantówek od spodu daje taką wytrzymałość podłodze, nawet jeżeli jest lepiona z płyt meblowych, więc będzie rzadziej, więc powinny wystarczyć też tutaj. Zobaczymy, zobaczymy. Mamy też parę fajnych desek. No i jeszcze pamiętajcie, że cała stodoła tam leży w garażu rozłożona. Także całkiem, całkiem. I tak, do tej beli, do tej... Sekundkę, ja sobie przełożę mikrofon, tak żeby, żeby mnie tutaj było dobrze słychać. I tak, do tej beli po bokach, czyli tutaj i tutaj, damy sobie prawdopodobnie coś takiego jak to. Grube bele, takie wzmacniające, bo już Wam pokazuję czemu. Ano temu, że to wszystko, proszę, to jest spalenizna, nie? To niby trzyma się kupy, niby sztywne. Tam ktoś w komentarzu napisał, żeby wbijać w deskę szpikulec albo śrubokręt. Jeżeli jest sztywny, to, to jest ok. Tak, natomiast kurczę, chyba tak dla samego siebie, nie? Skoro mamy te bele, to czemu nie korzystać? Mamy te wkręty szóstki na dwieście dwadzieścia albo dwieście czterdzieści, także jakbyśmy mm, bokami i nawet od góry wycią-, wyciąć sobie nawet ten rowek tutaj. Muszę tak przeskoczyć. O, czyli będzie bela, rowek, sobie wytnę lisią piłką, spokojnie dam radę. I bela, no i tutaj z tym trochę będzie problem, ale ja nie z takich, co by tam rezygnowali tak łatwo. I myślę, że będzie fajne wzmocnienie. Zobaczcie, jakie tam, jakie tu nadpalone było. No, nie wygląda to dobrze. Wiem, możecie wylać hejt, ale spokojnie. Eee, powinno być dobrze. A jak nie, to będziemy lepić. Tak zawsze. Tak, wczoraj dostaliśmy uwagę, żeby tą ostatnią, która i tak będzie zabudowana pod G K, ponieważ to będą domurowane jeszcze cegły i tak dalej, więc to jeszcze troszkę sobie odejdzie od ściany. I tak, tutaj damy jeszcze belę. Te, tych okienek nie będzie. Będzie, damy belę, e, i damy tutaj prawdopodobnie na spodzie jeszcze, czyli oprócz tego, że tu będzie i będzie połączona z tą, to jeszcze przy okazji połączymy sobie to tutaj całość, jeszcze taki punkt, może jeszcze damy tutaj. No w każdym razie zrobimy sobie taki mikroszkielet, e, na końcach, prawdopodobnie na drugim końcu zrobimy to samo. E, no jest gówno, nie? No jest bardzo skorodowane, są korniki, jest pożar, jest jakaś historia, której nie wiemy. No my nie, nawet nie mamy już możliwości porozmawiania z tymi właścicielami. Poprzedni właściciele, którzy mieli ten dom w dziewięćdziesiątym tam pierwszym, którzy sprzedali tym świętej pamięci właścicielom, e, wyjechali do Łodzi, także no nawet nie mamy możliwości się z nimi skontaktować.
Takie poprzeczne też u nas wylądują, tylko jeszcze nie wiadomo z czego, ale na pewno też będziemy mieli, też będziemy coś takiego robili. To podobno daje spore usztywnienie. W stodole też takie coś było, także no nie ma co. Tak zrobimy. Dobra, to tyle tego monologu. Ja przepraszam, że się tak zagaduję. Ja tak czasami mam, proszę mi wybaczyć. Eee, mam nadzieję, że już tak nie majtam kamerą, już zapomniałem. Dobra, tyle ode mnie i działamy. Dobra, tego to nawet ja się nie spodziewałem. Mam nadzieję, że YouTube nie zablokuje tego filmu przez to. Tak kurwa. Inaczej się tego nie da nazwać. To jest martwy kot. Martwy to chyba mało powiedziane. Tylko pytanie, jak on się tutaj dostał? To raz był tu. Pod spodem. Ponieważ ja tylko przykładałem sztachety, ale tam nie zaglądałem, nie czyściłem tamtego. Straszne. Wczoraj, czy przedwczoraj Sylwia żartowała, że znajdę dinozaura. Znalazłem kiciusia. Biedactwo. Musiał umrzeć z głodu, no bo a co by innego. Przykre strasznie. Straszliwe. Kocisko. Mały koteczek. No nie taki mały. No dobra, no, trzeba będzie zakopać kiciuśka. Żeby mógł spoczywać w pokoju. Dobra, no trzeba będzie tutaj zajrzeć. Ja właśnie specjalnie nie, nie chciałem tego od razu wkręcać, żeby zobaczyć, co tam jest w środku. Widzę, że kabel leci. E, tu, nie wiem, czy widać. Jak nie widać, to mówię, pokazuję. A, trzeba będzie tam zajrzeć. O, a tam jest ta centralka od tego, od, zobaczcie, nawet ta antena nie jest wystawiona i łapie bezpośrednio to naświetlacze. Oczywiście pójdzie tam jakaś skrzynka, może ten seal do, ten, do połączeń hydroizola-, hydroizolacyjnych, jakoś tak, no także w sensie normalnie można kable zalewać i kiedyś tym handlowałem, dużo elektryków to brało. Można zalewać do puszki, połączenia i tam wilgoć nie wejdzie. Na czymś takim nam będzie zależało. No to taka ciekawostka, którą znalazłem teraz. No i biorę się dalej za robotę. Przykry temat ogólnie.
No, nie wchodź, bo martwy kot tu jest. Tak, no. Więc nie wiem, czy chcesz to oglądać. Bo właśnie o tym opowiadam. No dobra, Sylwia przyjechała, także bierzemy się za robotę i najpierw Kiciusia zakopiemy. No dobra, trzymajcie się, hej. Byliśmy. O, no, dzień dobry.
Dzień dobry.
Był szybki obiadek, chwila przerwy, był pan z firmy wyceniającej materiały, wycenił. Raczej nawet całkiem, całkiem. Aczkolwiek daleka jeszcze do ideału. Wiadomo, jesteśmy typowymi Polakami, chcemy za darmo. No i teraz na ciebie. Opowiedziałem, żebyśmy, że chcemy dać belę, że na końcu.
Czyli dopiero zaczynamy tutaj, tak?
Tak, tutaj tak. Tam był Kiciuś, tam pod spodem.
Kiciuś już został pochowany.
A właśnie, Kiciusia żeśmy zakopali, żeby nie było.
Kiciuś został pochowany, teraz sobie śpi.
Tak. Tylko teraz bez historii, czy to chrześcijaństwo, czy nie. Po prostu żeśmy zakopali i tyle. Koniec tematu. Nie ma w tym głębszego sensu, proszę tam nie się nie doszukiwać. Nie powinno się, czy i tak dalej, i tak dalej. No, dobra. Mówiłem, że będziemy rzadziej dawać te sztachety.
Mhm.
Kantówkę już tam przygotowałem. Chciałem ją wsunąć i miałem niespodziankę, dlatego jeszcze może wyga- wygarniemy te śmieci. Też częściowo te grubsze. Tak?
Tu jest y, dziura do, tak czy nie?
No, tam dalej można, bo tabela, ona nie jest tam na, na dół, tylko ona jest tutaj tak po prostu.
Czyli można w tą stronę wygarniać.
Yy, no ale ta się nie unosi.
Nie, bo tu jest dziura.
Tu z tej, z tej strony nic nie wyciągniemy, tylko tutaj są te dwie.
Mhm.
Tam ta cała reszta nawet się trzyma jakoś kupy. No, będziemy zaraz improwizować. Dobra, nie przedłużamy, działamy.
Tak, bierzemy się za robotę.
No dobra, no to jesteśmy. Sylwia zebrała opieprz, tak, bo sprzątała ciągle, mimo że miała pracować, nic nie robiła, nic. A na poważnie to zrobiliśmy, co zrobiliśmy? To zrobiliśmy.
To i to i to.
I to zrobiliśmy. I to zrobiliśmy. I teraz idziemy tu.
I jeszcze nam zostało to, to i tamto.
Tak, i tak. Tu jeszcze dojdzie kantówka pod spodem, żeby połączyć te dwie strony.
I tamto. Nie, tamto już zrobione.
No i to też już jest zrobione. Mimo że nie widać, to, to tutaj, tak? Tutaj miała być ta kantówka.
Tutaj.
No, tak, tu gdzie to najbardziej opalone.
Tu.
Pokaż, co znaleźliśmy.
Tak. W trakcie sprzątania.
W trakcie sprzątania.
Nie znalazł tego Adrian oczywiście, bo Adrian nie sprząta.
Tak, Sylwia to znalazła. Bo Sylwia, a Sylwia nic nie robi, tylko sprząta.
<laughs> No i po co kłamiesz? Po co kłamiesz?
No,
Znaleźliśmy w trocinach historię Polski tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset osiemnaście. Słuchajcie, to jest podręcznik.
no teraz się będzie podniecała, nie? No dobra, no dawaj, nie, dawaj, naprawdę. I zobaczysz, że jest opalone, nie? Żeby nie było.
Tak, po tym pożarze, który tu był.
Po tym pożarze, nie?
No.
Podręcznik do nauczania w klasie jedenastej.
No. Kiedy były jedenaście klas?
Kiedy było jedenaście klas?
Szok, to jakiś staroć jest straszny.
Warszawa, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty rok.
No. A, jeszcze tak a propos tego kiciusia, żeśmy doszli do wniosku, że prawdopodobnie ten kiciuś, e, tak myślimy, że się schował przed, przed tym pożarem, no bo to jest jedyne miejsce, e, on był gdzieś tu albo tu, tu chyba.
Być może właśnie tu był.
A to był główny pożar, tu gdzie Sylwia teraz stoi. Tutaj tabela, to, to wszystko płonęło. Także on się pewnie schował, zaczadził się bidny. Nie było drogi ucieczki, no i...
W ogóle to y,
Oh.
wyglądamy, jakbyśmy pracowali w kopalni.
No.
Właśnie dzięki temu, że był tu pożar. <laughs>
No. Ale idzie, idzie. Fajnie, taka sztywność ta podłoga robi. Kurczę, luks. I dużo mniej sztachet idzie niż, niż ja początkowo zakładałem.
Ja wam pokażę, że spokojnie. Tu jest, tu pos- można po tym chodzić.
Ale to spokojnie. A, no tak.
Chciałam to sprzątnąć, ale oczywiście Adrian, nie, po co sprzątasz, po co, po co?
No bo tak, dwa razy robi się całą robotę, nie?
No jakie dwa razy? Tam jest dziura do pokoju, więc chciałam to zrzucić tam, gdzie już i tak zgarnialiśmy te trociny.
Teraz posprzątaj.
Po tym można fajnie chodzić.
No.
Także...
Tak, no i pamiętajcie, że robimy to pod płytę O S B, także bez, bez spiny, tak?
A, i usunęliśmy jeszcze tu jedną,
Tak, tą, która trzymała antenę i ta antena się opuściła i teraz ta antena stoi, ta cała rura, ona nie jest przymocowana do podłogi, ona po prostu wisi na dachu, nie?
która była tu tak nisko. No i podejrzewam, że będzie można ją usunąć dopiero jak będziemy usuwać dach.
Tak, bo nie mamy materiałów. A chcę jeszcze coś pokazać, to ja chcę jeszcze pokazać, chcę pokazać to przewód prądowy, e, który gdzieś tam sobie idzie.
Kolejny.
I tutaj ten kolejny przewód prądowy. O, fantastycznie, nie? Lubię takie tematy. Mam nadzieję, że tam nie ma napięcia. Ja tam grzewałem, zbieraliśmy tam stamtąd trociny. Trociny, y, chyba pięćdziesiąty piąty transport, tak, no i nie można tego wynosić.
Transport dwa.
No dobra, no, no, już musisz rzeczywiście powynosić, bo przecież byłabyś chora, nie?
No bo to lepiej.
Dobra, na ten moment y, tyle, przerwa i zaraz wracamy, mam nadzieję, że to skończymy. I przechodzimy do tych bel, e, o ile się jeszcze uda. Będziemy szukać tych najbardziej prostych, będziemy robić te ząbki, ale to wszystko przed nami.
Pamiętaj, że jeszcze musimy przygotować złom na jutro cały.
A, no i złom na jutro musimy szykować. Tak, faktycznie. Oh, no i tyle. Działamy. No chyba mamy pewność, że uciekamy przed pożarem, ponieważ mamy drugiego kiciusia.
Jest to bardzo... Kur... Ja przepraszam, to powiem, ale kurwa, tak przykre. Straszne.
No. Zresztą to jest mało powiedziane. Idziemy kopać drugi dołek.
No na pewno przeżyli koszmar. Jeżeli to jest prawda, to co, znaczy ten, ta nasza historia jest taka, jak myślimy, to musiało być straszliwie tutaj.
Aż się odechciewa, odechciewa pracować, naprawdę.
Ale że nie zajrzeli tu po, po całym tym pożarze, idąc tym tropem. Że nie, nie zajrzałabyś na te deski i tak dalej? Przecież to było mnóstwo dywanów i tak dalej, było śmieci od groma, ale te śmieci nie były opalone.
Tak, tylko te kociaki nie wyglądają na spalone. Ja myślę, że one się bardziej mogły zaczadzić dymem i na tej zasadzie, bo...
Tak.
Co, idziemy go pochować, nie?
Tak. Biedny kociszko. Biedna koczunia. No tego się nie spodziewałem. Nie spodziewałem się pierwszego, a drugiego to już w ogóle się nie spodziewał. I na tym samym tym, tak, bo tam są dwie sztachety i ja pod tymi dwoma sztachetami tamtego znalazłem i one miały do siebie, mogły przechodzić, więc
Tu. Tamten był mniejszy.
no, a tu akurat centralnie ten, patrz, to jest to miejsce najgorsze, e, gdzie tu się właśnie to zaczęło palić.
Tutaj. Dobra, idziemy, Adrian.
Idziemy, idziemy. Może ja ciebie? Ja ciebie?
Ja ciebie.
No to proszę bardzo. Tak to wygląda. Został jeden segment. Sylwia pokazuje.
Pokazuję i chodzi nawet.
Tak, tak, no teoretycznie się nawet coś tam trzyma.
Tak, tu nie można było w ogóle wejść. Była jedna wielka dziura.
O, no właśnie, nie można było wejść i jaką mamy aktualizację zniszczeń domu, znaczy <laughs> stanu domu. Co jeszcze?
Co jeszcze?
No bela za tobą, która od połowy nie istnieje.
A, no.
Próchno straszne.
Tak.
No, tym bardziej fajnie, bo, bo dojdzie tam e, właśnie tabela, która będzie łączyła ostatni, ostatni legar do tego dachu. Legar, na pewno to się legar nie nazywa. Nieistotne, jak to się nazywa, wiecie o co chodzi.
<laughs> I zostało nam jeszcze to, ale oczywiście jak zwykle zabrakło nam wkrętów, chociaż mieliśmy dwa i pół kilograma, tak?
Tak, dzisiaj dwa i pół kilograma kupiłem i zbrakło. To raz, dwa, no już akumulator też e, zmieniliśmy i ten też już myślę, że w połowie spokojnie już rozładowany. No także na styk wszystkiego. No ale dobrze, kawał dobrej roboty.
Tak. To jest to, co wymietliśmy spod spodu. Mamy też nowe znalezisko.
O no, tablice matematyczne, dawaj. Ja.
Tablice matematyczno-fizyczne czterocyfrowe.
Pokazuj to do...
tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty piąty rok, Państwowe Zakłady Wydawnictw Szkolnych. I tu są nawet y,
Pokaż na końcu, masz imię i nazwisko tej, tej osoby.
czyjeś bohomazy.
Pokaż wzory.
I książka, o, ktoś chyba
Ktoś nie lubił matematyki, wcale się nie dziwimy. Kto nie lubił? Tomaszewska Lucyna. E, szukamy tej osoby, bardzo chętnie się dowiemy coś o tym domu. To jak ona miała, czekaj, to z pięćdziesiąty tam któryś rok i ona chodziła powiedzmy do szkoły średniej, czyli musiała w trzydziestym piątym się urodzić, gdzieś tak mniej więcej, nie?
pięćdziesiąty piąty. Na przykład do jedenastej klasy.
Powiedzmy trzydziesty piąty, czterdziesty, gdzieś tak w tych latach. No to nie ubliżając tej pani, już parę latek ma. No, może się uda znaleźć, chętnie byśmy posłuchali coś o tym domu. No dobra, ja jeszcze pokażę, tak swoim okiem. Mam nadzieję, że nie będę aż tak majtał kamerą, nie będzie znowu hejtu na mnie.
I tak zawsze majtasz kamerą.
Tak, no to fakt. Czyli ten segment, ten segment jest zrobiony. Ten, tak, ten też. Już musiałem się zastanowić. Ten, ten po którym chodzę. I ten ostatni, który jest tak polepiony, ponieważ tej beli ostatniej nie ma. Ona nie istnieje, dlatego tam ach, jest, bo jest, nie? I co? Nad tym będziemy się musieli oczywiście zająć, skupić. Ale kawał, kawał dobrej, fajnej roboty zrobiony. Jeszcze teraz pokażę z tej strony, bo będzie lepiej oświetlenie pokazywało. Sylwia oczywiście musiała się tutaj nastawić. Zawsze musi sprzątać, nie? Sylwia jest na chwilę zostawiona. To sprzątam. Jakiś taki wrodzony instynkt, żeby nie było. Ja nie szukałem kobiety, która będzie mi sprzątała w domu, nie? Ale ona co się nie obejrzy, to gdzie jest Sylwia? Sprząta, nie?
<clears throat> Jestem przeciwieństwem Adriana, który jest takim bałaganiarzem, że sobie nie zdajecie sprawy.
W życiu. Absolutnie.
Jego pokój to jest labirynt.
Dobra. I na tym kończymy. Dziękujemy ślicznie za... <laughs> Nie, dobra. Jeszcze raz podziękowania dla Was za subskrypcję, za wyświetlenia, za komentarze, miłe słowa.
To był fajny dzień, pomijając te dwa momenty przykre bardzo.
Tak, dwa kiciusie to, to jest ok. No, no ciężki temat. Dobra, zmieniamy temat, bo, bo zmieniamy temat. Dziękujemy jeszcze raz. Cieszymy się z każdej rady, z każdego lajka, z każdego subskrypcji. I mamy nadzieję, że będziecie to razem z nami tworzyć, tak jak tworzycie to do tej pory. Teraz jest około czterystu pięćdziesięciu subskrybentów, więc jest cudownie, jest po prostu baja. Coś wspaniałego. Nie sądziliśmy, że kiedyś do tego dojdziemy. Jest cudownie i jeszcze raz dziękujemy i żegnamy się z Państwem. Sobie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy i do zobaczenia. Hejka!
Jutro z rana.
Jutro z rana.